Czas spędzony w domu nie musi być nudny, może być ciekawy i odkrywczy. W ramach akcji Grupy LOTOS W domu też jest naj, chciałbym wprowadzić Was w świat domowych eksperymentów. Jak wymieszać kolory? Białe światło to mieszanina światła różnokolorowego. Łatwo można to sprawdzić, rozkładając światło na części składowe, na przykład przy pomocy pryzmatu, ostro ściętego kawałka szkła czy kropelek wody. Gdy tych ostatnich jest dużo, na niebie powstaje wielobarwna tęcza. Skoro białe światło można rozłożyć na różne kolory, to czy da się przeprowadzić odwrotną operację? Czy można wymieszać różne barwy i w ten sposób otrzymać biały kolor? Sprawdźmy! Co będzie potrzebne? Biały karton, nożyczki, farby lub kredki, mikser lub wiertarka albo ołówek. Najpierw z białego kartonu wytnij koło, może być wielkości talerzyka. Potem podziel je na siedem równych części. Następnie dokładnie pomaluj je w następujące kolory: czerwony, fioletowy, granatowy, błękitny, zielony, żółty i pomarańczowy. Wbijając i przyklejając w sam środek koła ostro zakończony ołówek lub przyklejając do łopatki miksera bądź do wiertarki, możesz zrobić kolorowego bączka. Jaki kolor widzisz? Miłej zabawy!